Dziś przyjrzymy się nowościom, jakie Kia zaprezentowała podczas EV Day 2025 w Hiszpanii. Świat motoryzacji elektrycznej zmienia się w zawrotnym tempie, a Kia chce być jednym z liderów tej transformacji. Właśnie dlatego w 2025 roku wprowadza na rynek aż trzy nowe modele: Kia EV4, EV2 i Kia PV5. To samochody, które mają zaoferować coś dla każdego. Od miejskiego kompaktu przez stylowego sedana aż po funkcjonalnego vana. Opowiem o ich kluczowych cechach, parametrach technicznych i tym, czego można się spodziewać po tych elektrycznych nowościach. Zacznijmy od Kia EV4, czyli jednego z najbardziej oczekiwanych modeli w elektrycznej gamie producenta. Kia EV4 to sedan średniej wielkości, który ma konkurować z takimi modelami jak Tesla Model 3 czy Hyundai Ioniq 6. Co go wyróżnia? EV4 prezentuje się niezwykle dynamicznie, jego sylwetka łączy elegancję z nowoczesnością. Z przodu dominuje charakterystyczne dla Kii Tiger Face, ale w nowoczesnej, cyfrowej wersji. Wąskie reflektory LED, smukła linia nadwozia i sportowe proporcje sprawiają, że samochód wygląda jak przyszłość motoryzacji. W środku czeka na nas prawdziwy technologiczny raj. Kia postawiła na nowoczesne materiały i ekologię. Wnętrze jest wykonane z recyklingowanych materiałów, a minimalistyczna deska rozdzielcza składa się głównie z dużego, 30-calowego ekranu panoramicznego, który łączy funkcje systemu infotainment i cyfrowych zegarów. Ponadto najnowocześniejsze rozwiązania Vehicle Smart TV przenosi infotainment na wyższy poziom, oferując bogatą gamę opcji rozrywki, w tym YouTube, Netflix, Disney+, gry i wiele więcej. Samochód posiada funkcję Rest Mode, który sprawia, że fotele przechodzą w pozycję do wypoczynku, a światło przyjmuje nastrojowe barwy, aby stworzyć komfortową atmosferę podczas np. ładowania. Kia EV4 bazuje na platformie E-GMP, ale korzysta z architektury 400V, co pozwala na ładowanie od 0 do 80% w około 31 minut. Pod maską znajdziemy jeden silnik elektryczny o mocy 204 koni mechanicznych, który napędza oczywiście przednie koła. Auto oferuje dwa warianty baterii, mniejszy o pojemności około 58 kWh i większy, który zapewnia aż 630 km zasięgu. Seria ulepszeń aerodynamicznych, w tym pełne zadaszenie, pomaga w tym modelu wygładzić przepływ powietrza pod pojazdem i skutkuje niezwykle niskim współczynnikiem oporu powietrza. Kia EV4 oferuje zaawansowane systemy wsparcia kierowcy, jak inteligentny asystent jazdy, autonomiczne parkowanie oraz nową generację systemu infotainment zintegrowanego z asystentem głosowym. Dodatkowo dostępny będzie cyfrowy klucz, który pozwoli otwierać auto za pomocą Apple Watcha czy smartfona. EV4 wyposażona jest w technologię Vehicle to Load, co oznacza, że może pełnić funkcję mobilnego źródła energii. Dzięki temu może zasilać urządzenia elektryczne, np. laptopa, lodówkę turystyczną, a nawet inne pojazdy elektryczne. Produkcja rusza jeszcze w tym roku w Korei i na Słowacji, a pierwsze modele trafią do Europy w drugiej połowie tego roku. Cena startowa to około 37 tysięcy euro.
Teraz czas na coś mniejszego, ale równie ciekawego. Kia EV2. Ten niewielki elektryczny crossover został stworzony z myślą o miastach i osobach szukających ekonomicznego, ale funkcjonalnego elektryka. EV2 to kompaktowy SUV, który zachowuje nowoczesny, sportowy wygląd. Jego wymiary sprawiają, że będzie łatwy do parkowania w miejskich zakamarkach, ale jednocześnie oferuje przestronne wnętrze. EV2 będzie dostępny w wersji z bateriami o różnych pojemnościach, a topowy wariant pozwoli przejechać nawet 400 km na jednym ładowaniu. Napęd standardowo na przednie koła, ale w przyszłości może pojawić się wersja AWD. W środku znajdziemy nowoczesne rozwiązania jak cyfrowe zegary, dedykowany ekran oraz innowacyjne materiały przyjazne dla środowiska. EV2 będzie także wyposażony w fotele, które można dostosować do własnych potrzeb, na przykład tylna ławka będzie składana. EV2 również posiada funkcję vehicle to load, dzięki której można podłączyć urządzenia elektryczne, co jest przydatne na przykład na kempingu czy w nagłych sytuacjach awaryjnych. EV2 ma być jednym z najbardziej przystępnych elektryków. Jego cena ma oscylować w granicach 30 tysięcy dolarów. Oficjalna premiera rynkowa planowana jest na początek 2026 roku. Ostatnim modelem, który Kia zaprezentowała podczas EV Day 2025 jest PV5, nowoczesny elektryczny van. Kia PV5 dostępna będzie w kilku wersjach, zarówno jako pojazd dostawczy, jak i rodzinny van. Kia stawia na modułowość, więc fotele można przesuwać, składać lub całkowicie demontować, dostosowując wnętrze do aktualnych potrzeb. PV5 bazuje na nowej platformie E-GMP-S i oferuje dwa warianty baterii. Najmocniejsza wersja pozwoli przejechać do 400 km na jednym ładowaniu, a szybkie ładowanie sprawi, że uzupełnienie baterii do 80% zajmie mniej niż 30 minut. Kia PV5 także wspiera technologię vehicle to load, co czyni ją świetnym wyborem dla firm. Samochód można wykorzystać jako mobilne źródło energii dla narzędzi elektrycznych czy sprzętu na budowie oraz jako na przykład kampera. Kia opracowała technologię, która umożliwia modułowy montaż elementów nadwozia, podobny do składania puzli, co może sugerować, że w przyszłości pojawi się również wersja kempingowa owego modelu. Startowa cena PV5 to około 35 tysięcy dolarów, a jego premiera przewidziana jest jeszcze na ten rok w Korei i Europie. Kia idzie pełną parą w stronę elektromobilności, oferując różnorodne modele dla różnych użytkowników. Od eleganckiego EV4 przez praktycznego EV2 aż po wszechstronnego PV5. Przyszłość zapowiada się naprawdę ekscytująco, tym bardziej, że koncern poinformował, że nie zamierza zawracać z obranej drogi rozwoju w produkcji samochodów z napędem elektrycznym. Co myślisz o nowych elektrykach Kii? Który model podoba Ci się najbardziej? Daj znać w komentarzu i pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.